Grilla robią. Jest szansa, że pojadę dwa razy.
Jakie masz to?
Tak?
Mhm.
Pokaż.
To macie.
Tak to jest, jak chcesz selfie z kimś zrobić, jak ktoś cię ignoruje.
O mój Boże.
A, to dobrze, bo ja już tak wzięłam ze sobą, jakbyście jednak chcieli mi uciekać do rzeki, to ja sobie biorę tu, bo tu nie wiadomo nigdy co zrobię.
Właśnie, no i dlatego puściłam paletę. Dobra, już cisz. No to czemu te dziewczyny jak mają starsze, to się nie śmieją?
What's your name? What's your name as a group? The click.
Właśnie miałem ci powiedzieć, zapnij kask, bo ludzie na paralotni też startują bez kasku zapiętego.
Click or click?
Ako, siedzi na tobie najlepsza jeź- jeździczka, wiesz o tym?
Kurwa.
No, delikatna, w jej rękach jesteś bezpieczna.
Magister polskiego? Jeździczka?
Jeźdźca.
Jeź... Jeźdźczyni chyba. Tak? Je... Od jeździczka się odmienia? A nie jeź... jeźdźczyni?
Wy tak mówiłyście jeździczka, jak byłyście małe.
Co ty gadasz?
Star Stable, jak żeście grały. No, już nie pamiętacie, ale tak było.
Nie.
Będę chciał tu przyjść.
Benek, ale nie machaj tym, bo to, to jest w takim stanie, że za chwileczkę...
Wczoraj się dowiedziałam.
Taka baza jak Władcy Much, nie? No ta na drzewie tam. Tylko nie krzycz tam, nic nie wołaj jej teraz. To już wszystkie były skoki, Alusia? To już wszystkie przeskoczyła? Masz poduszki, Beno.
Fajnie, fajnie.
Nie machaj, nie machaj, nie machaj, nie machaj. Nie teraz.
Bo w zeszłym roku myśmy w ciemności stojali, nie? Bo ona była w Zabrzu i tam myśmy się jakiś takie...
Kalinko, a powiedz mi, jak to jest, liczy się jeden, czy ten drugi się liczy? Który się liczy do konkursu?
Chyba ten drugi.
Kurczę, akurat ci tam kopnął w ten, ten.
Ale nie spadł.
A to się, no ale...
Ale chyba są dwa punkty za dotknięcie, nie wiem.
No ale w stylu się traci coś, nie? Bo jak...
Nie, nie ma punktów. Nie? Nie, tylko za powiedzieliby chyba, nie? Ja. No to jest dwa, dwa na czysto.
Czyli, aha. Tak? Czyli nie ma konsekwencji jakby w tym, no bo jednak styl jest gdzieś tam oceniany chyba, nie?
Ding dang dong with the champions!
Nie wiem.
We are the champions, my friends. And we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions of the world.
Brawo!
Ding-a-dang-dong, let's rock that sound. Everybody hear what's going down.
Najlepsze to, że ja wcześniej pomagałam w rozdawaniu nagród i go trzymałam.
Ding-a-dang-dong, we reach the top. Time and again from the penalty spot.
I nikt, nikt go nie wylosował, no. I potem właśnie sprawdzimy i pani Ewa mówi, sponsorka i tak dostał, dostał tak
Ding-a-dang-dong in the stadium. 'Cause it's a goal, we have won.
No to bo to możecie je zjeść, nie? Hotel Człowieka. Dobra, chodź, idziemy tam coś się napić jeszcze wody.
Kamień. Kamień z napisem.
No tak jak, no to weź do, do oglądania.